Cześć wszystkim, z tej strony Adik, witam was w kolejnej recenzji na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam zestaw 21165 z LEGO Minecraft. Jest to farma pszczół. Pszczoły zostały w jednej z w sumie nowszych wersji Minecrafta dodane. I LEGO postanowiło zrobić zestaw z tym związany. I ten zestaw prezentuje się naprawdę świetnie. Najpierw przejdziemy do figurek, potem wam pokażę całość. Więc zacznijmy od bohatera, czy bohaterki może. Czyli mamy jakby gracza w skinie pszczoły, co jest całkiem ciekawe. Skin sam z siebie jest całkiem ładny. Dodatkowo dostajemy złotą łopatę i coś, co mi się bardzo podoba, czyli elytra. Elytra jest zrobiona całkiem ciekawie, ponieważ jest zamieszczona właśnie tutaj naszej postaci takim przeźroczystym i mamy wczepione dwa takie skrzydełka. Dzięki temu, że są dwa, a nie na przykład, że to jest jeden element, możemy je tak choćby schować do tyłu. I to jest naprawdę bardzo fajnie zrobione, bardzo mi się to podoba. I jako że ogólnie lubię elytrę po prostu w Minecrafcie, to tutaj naprawdę się z niej cieszę. Dostajemy również villagera, czyli całkiem rzadką postać w LEGO Minecraft. W sensie swego czasu pojawił się w takim ala Battle Packu, w sensie z Gwiezdnych Wojen, jakby to był zestaw z Gwiezdnych Wojen, to tak by go nazwali. Natomiast to był taki malutki zestawik, że tam była świnka, Steve, Creeper i właśnie villager. I to zeszło w ogromnych ilościach i na chwilę obecną to kosztuje ponad 200 taki mały zestawik, więc wow. Natomiast tutaj dostajemy właśnie też jednego villagera w tym zestawie i bardzo się z tego cieszę, ponieważ jest on bardzo fajnie zrobiony. Mega mi się podoba ten tors, że to jest jakby od głowy tutaj, to się ciągnie tors i są malutkie nóżki do tego wczepione, <laughs> to jest mega. No i oczywiście standardowa villagerowa główka z tym nosem. Figurka na pewno na plus. Dostajemy również małą owcę, która jest zrobiona tak pociesznie. <laughs> Czekajcie, muszę, żeby mi fokus złapał, halo. Łapiesz czy nie łapiesz? Średnio łapie. O, dobra, załapał? Dobra, łapię, jak zabieram rękę <laughs> chyba, czy nie? Nie wiem. Nieważne. W każdym razie jest figurka zrobiona całkiem fajnie. Tutaj mamy główkę zrobioną w ten sam sposób, jak jest u pająka, tylko że wiadomo, biała, inny nadruk i tak dalej. No, więc po prostu taki mały stworek, zawsze na plus do kolekcji. Jest dobrze. I ogólnie w zestawie dostajemy jeszcze jako postacie 8 pszczół łącznie, 4 takie pozytywne i 4 wrogo nastawione. Ale nie chce mi się ich już wypinać, więc pokażę wam po prostu jedną zwykłą i Dokładne różnice. Więc tak wygląda po prostu pszczoła w LEGO Minecraft. Jest złożona tak naprawdę z kilku klocków, ale wygląda bardzo fajnie. Tutaj mamy główkę taką właśnie szczęśliwą. Tutaj, jak widzicie, po tych mają czerwone oczy i to są takie jakby rozgniewane. No i zawsze fajnie je mieć. Dodatkowo jest ich całkiem sporo. Na plus. Więc tak jak mówiłem, w zestawie znalazło się wiele pszczół. One są wmontowane tutaj w całym krajobrazie tego zestawu. Przede wszystkim mamy tutaj na tym takim przeźroczystym wysięgniku, a latające w takiej chmarze, te zdenerwowane. I tu jest bardzo fajny mechanizm, ponieważ jak tak obracamy, to one latają w kółko taką chmarą. Wygląda to całkiem fajnie, na pewno fajna funkcja zabawowa. Nawet jak dla mnie, który po prostu kupuje te zestawy bardziej, żeby je potem zmodyfikować albo po prostu odłożyć na półkę, żeby ładnie wyglądały. I tak jest bardzo fajna ta funkcja. Tutaj mamy pszczołę na takim małym właśnie statywie przeźroczystym, nazwałbym to. Ona jest po prostu osadzona na tym, żeby było, że jakby latała. Tutaj mamy jeszcze jedną siedzącą na tych na ulach? Nie, ul jest tutaj. Tutaj nie wiem, co to jest w sumie. Jak to się dokładnie nazywa w Minecrafcie. I mamy jedną właśnie w ulu. I dodatkowo jedna jest ukryta w drzewie. Więc to jest ciekawe, na pewno ciekawy zabieg. Trochę mnie to w ogóle zaskoczyło, bo zawsze drzewa były taką stabilną formą w Minecrafcie. Właśnie tak budowane, powiedzmy, jako takie po prostu zbite w sobie i tak dalej. A tutaj zrobiono jeszcze przestrzeń na taką pszczółkę, więc to jest całkiem spoko. Dodatkowo w zestawie dostajemy ogień, w sensie tutaj to ma symbolizować najpewniej ognisko, natomiast na ogół to jest ogień. Jak się wyjmie z tego z środka ten skos, przybliżę wam to. O, mi jeszcze pszczoła wyleciała. <laughs> Jak się wyjmie ten skos pomarańczowy stąd, no tutaj normalnie można wsadzić figurkę i ono będzie tak jakby, że płonie, więc no jakby mechaniki minecraftowe można fajnie odwzorować. W całym zestawie dostajemy sporo kwiatów i różnych innych sadzonek. Tutaj mamy sadzonki, nie wiem, ziemniaków, marchewek, czegoś takiego. I mamy je 4, widzicie je tutaj. Mamy sporo kwiatów, ponieważ mamy kwiaty niebieskie, żółte i tutaj fioletowe i czerwone. Jest ich naprawdę dużo. Oraz mamy plastry miodu. Bardzo mi się podoba grafika tego klocka. To wygląda tak. Dostajemy takie dwa. Ten jeden tu jest jeszcze tutaj. Widzicie go. Bardzo mi się podoba ten plaster miodu. Jest mega ładnie zrobiony. Nadawałoby się to nawet do budowy jakichś tam właśnie, nie wiem, obrazów, czy posadzek, czy czegoś takiego. Bo po prostu to wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie.
Jeśli chodzi o konstrukcję zestawu, terenu i tak dalej, może to nie jest najambitniejszy zestaw, no bo wiadomo, po prostu mamy jedną partię terenu wyżej, jedną niżej i jeszcze niżej mamy farmy, dwa drzewka, czyli brzozę i jakiś tam dąb najpewniej. Ale i tak uważam, że ten zestaw jest naprawdę fajny pod kątem terenu. Przede wszystkim jest też prosty w budowie. To jest to samo, co mówiłem w recenzji opuszczonej kopalni. Bardzo mi się podoba, że po prostu jest tak zwyczajnie zbudowany. Tutaj nie ma właśnie wymyślnych skosów, wszystkich jakichś takich wymyślnych zabiegów, żeby to wyglądało jakoś płasko, gładko i tak dalej. To jest Minecraft po prostu, więc mamy budowę prostą. Bardzo mi się to podoba. W zestawie oczywiście jest instrukcja, która pokazuje krok po kroku, jak wszystko składać. Na samym końcu mamy spis setów z całej jakby serii. Ja mam te trzy. Co do tej świnki nie wiem, czy ją będę kupował, zobaczymy. Spis części oczywiście. No. Więc tak się prezentuje już całość tego zestawu. I naprawdę jest na plus. Ten zestaw daje nam fajne możliwości, jeśli chodzi o rozbudowę właśnie naszej, powiedzmy, jakiejś polany, tam środowiska dookoła domu, czy na przykład jak mamy wcześniejsze zestawy, to farmy. Rozbudowanie, no bo wiadomo, były tam się pojawiały już farmy owiec, farmy tam jakieś krów czy coś. Tutaj mamy farmę pszczół do rozbudowania na pewno na plus. Fajne jest jeszcze to, że możemy to połączyć z innymi zestawami. Macie w karcie link do tego filmu, gdzie połączyłem 5 różnych zestawów z LEGO Minecraft. I tutaj wam jeszcze jako taki bonusik pokażę jeszcze jeden sposób. Więc mam zestaw właśnie z tą jaskinią. I jak macie te dwa zestawy, to również da się je w bardzo prosty sposób połączyć. Dzięki czemu to wygląda ładniej, jako taki jeden świat, powiedzmy. I fajnie się tak to wszystko zabudowuje w całość. Więc po prostu ruch jest bardzo prosty, bo robimy to w ten sposób. Tak dosuwamy do siebie te dwie budowle. No ale nie mamy żadnego łącznika, tak? Więc najprostszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to po prostu wziąć tę owcę i postawić ją w ten sposób, tutaj, na tych dwóch szarych klockach. I dzięki temu to już jest połączone i mamy taką jedną całą, stałą konstrukcję. No i co? No jest to na pewno lepsze niż po prostu trzymać te dwa zestawy osobno. I wygląda całkiem fajnie, spójnie. Wiadomo, że jaskinia nie do końca się zawsze łączy z tym zielonym, tak po prostu. Natomiast tutaj zawsze jakby tereny Minecrafta się generują losowo, więc tutaj nie ma reguły, tutaj może się coś takiego zdarzyć. Więc to jeszcze tak w formie ciekawostki na sam koniec chciałem wam pokazać. Więc dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawcie lajka pod materiałem. No i do usłyszenia w następnych filmach na moim kanale. Także cześć!